Dzień dobry. Nazywam się Lidia Śmiechowska, jestem wicedyrektorem Zespołu Szkół w Lubawie i witam wszystkich na inauguracji rozpoczęcia roku szkolnego dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty. Baczność! Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu. Po hymnie. Dominika Klonowska złoży meldunek pani dyrektor szkoły Annie Empel.
Przewodnicząca Samorządu Uczniowskiego melduje gotowość młodzieży do rozpoczęcia roku szkolnego dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty.
Proszę o zabranie głosu panią dyrektor szkoły Annę Empel.
Witam wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej uroczystości inauguracji roku szkolnego dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty. Szczególnie serdecznie witam w murach naszej szkoły pana Jana Licznerskiego, radnego powiatu iławskiego, pana Edmunda Standarę z zarządu powiatu iławskiego, księdza dziekana Marcina Staniszewskiego, bardzo nam miło, Witam również pana Krzysztofa Arnowskiego, starszego cechu. Bardzo, bardzo nam miło, że pan nas zaszczycił swoją obecnością. Witam wszystkich e, państwa tutaj zgromadzonych nauczycieli, członków Rady Pedagogicznej Zespołu Szkół w Lubawie. Serdecznie witam Was, pierwszoklasiści, którzy zaczynacie naukę w naszej szkole, w Zespole Szkół w Lubawie. Bardzo mi miło, że widzę Was w tak ogromnej liczbie, bo zaczynacie naukę w liczbie ponad dwustu dziewięćdziesięciu osób. Jestem z tego powodu bardzo usatysfakcjonowana. Cieszę się i dziękuję Wam bardzo za wybór właśnie naszej szkoły, Zespołu Szkół w Lubawie, bo składacie nam ogromny kredyt zaufania i postaramy się tego zaufania nie zawieść. Szczególnie dziękuję młodzieży z miasta Lubawy, z gminy Lubawa, która zdecydowała się kontynuować naukę w naszej szkole. Szkole, która jest tak naprawdę nierozerwalnie związana z ziemią lubawską od ponad stu lat. Jest to naprawdę dla nas bardzo ważne. Również serdecznie witam wszystkich tych uczniów, którzy zdecydowali się u nas uczyć, a są spoza gminy Lubawa, z powiat, spoza powiatu iławskiego. Ja mam tu na myśli wszystkich Was, którzy jesteście z powiatu ostródzkiego, nowomiejskiego, działdowskiego, bo jest Was spora liczba. Cieszy mnie to ogromnie, ponieważ na pewno decyzja nie była łatwa, żeby zdecydować się tutaj do nas uczęszczać do naszej szkoły, a jednak tą decyzję podjęliście. Dziękuję Wam i dziękuję Waszym rodzicom, że taki Wasz pomysł, taki Wasz zamiar zatwierdzili. Trafiacie do szkoły, tak jak już mówiłam, z ogromnymi tradycjami, ale do szkoły, która również patrzy w przyszłość, jest perspektywiczna. Trafiacie również w ręce świetnego grona pedagogicznego, życzliwego uczniom, którzy na pewno Wam będą pozwalali i, i, i pomagali rozwijać Wasze pasje, Wasze zainteresowania. Życzę Wam, aby te trzy lata, a w przypadku techników cztery lata, były czasem wytężonej pracy, bo nie oszukujmy się, przyszliście tutaj tak naprawdę zdobywać wiedzę i kwalifikacje potrzebne Wam do dalszego Waszego życia, dalszej Waszej pracy. Ale żeby to był również czas Młodzieńczej zabawy, zawierania przyjaźni, e, pierwszych miłości, może miłości na całe życie, bo tak bywa e, częstokroć, e, żebyście po prostu naszą szkołę dobrze wspominali. Mamy dzisiaj dzień pierwszego września. E, jest to taka data dla nas i dla naszego narodu e, bardzo ważna. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wybuchła druga wojna światowa i e, wasi dziadowie, dziadkowie, pradziadkowie, prababcie, wasi przodkowie nie zawsze mieli właśnie możliwość rozpoczynania nauki pierwszego września i myślę, że warto również w tym momencie o nich pomyśleć. Pomyśleć po prostu o naszej historii. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego i miłego pobytu w naszej szkole. Dziękuję.
Na młodzieży, witam całą kadrę, szanownych gości, panią dyrektor. Słuchajcie, dzieciaki, wasz czas gimnazjum się skończył. Jak sami zauważyliście, fajnie było, a teraz będzie jeszcze fajniej. I właśnie patrząc na to, że wybraliście chyba w swoim życiu najlepiej jak mogliście, bo trudno jest dzisiaj mówić dobrze, źle, a może mogłoby być lepiej. Oby wasz wybór był waszym wyborem rzeczywistym i tego wam życzę. Obyście za, na koniec tego roku powiedzieli, tego wam życzę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jak znam życie, jeszcze władza duchowa chciałaby się zapewne wypowiedzieć.
Pani dyrektor, szanowne grono pedagogiczne, pracownicy szkoły, zaproszeni goście, droga młodzieży. Bardzo ważny jest start, a to jest wasz start w nowej szkole i uczucia, które wam towarzyszą, które zaczynają gdzieś tam powstawać albo już rodziły się od wyboru tej szkoły, są bardzo ważne. Czyli start jest bardzo ważny. I chciałbym, abyście ten start w nowej szkole rozpoczęli w takim duchu zaufania. Zaufania tym, których spotkacie w klasach, których spotkacie na korytarzach, czyli gronu pedagogicznemu, które na pewno, bo to jest, to jest powołanie, które grono pedagogiczne, nauczyciele realizują, zaufania do tego, że chcą jak najwięcej i jak najlepiej wam przekazać. A szkoła to jest edukacja i wychowanie. Edukacja to jest to, co przynoszą nam programy szkolne, co trzeba zrealizować i to będzie niosło wasze umysły i wasze życie będzie niosło wiedzę. Ale wychowanie to jest to, co będzie się gdzieś tam pomiędzy kartami, Podręczników pomiędzy programem przewijało. Może czasami, kiedy nauczyciele zwrócą uwagę, czy, ale dla dobra waszego, może to czasami nie będzie, no nie chcę powiedzieć miłe, ale no niechciane, bo nie zawsze każdy lubi, kiedy się zwraca mu uwagę, ale pamiętajcie potem, kiedy opuścicie mury szkolne, będziecie funkcjonować i będziecie żyć. Tutaj było wiele wspomniane o historii, o osiemsetleciu chrztu ziemi lubawskiej. Też musimy czuć i jako Polacy w tym ważnym dniu rocznicy, siedemdziesiątej siódmej rocznicy wybuchu przepięknej historii naszej szkoły, to, że wielu ludzi poprzedzających was sztafetę wiedzy, sztafetę wychowania po to, ażeby kształtować nową przyszłość naszej ojczyzny, naszej ziemi lubawskiej, żeby w dalszym ciągu była tak piękna jak dotąd. Życzę wszystkiego dobrego w rozpoczynającym się roku szkolnym. Jeszcze raz pani dyrektor, gronu pedagogicznemu, pracownikom i wam, droga młodzieży. Wszystkiego dobrego.
Baczność. Sztandar szkoły wyprowadzić. Spocznij.